Cześć, witam w kolejnych korkach matmujsię.pl. Przejdziemy sobie do zadania z ciągiem arytmetycznym, ale powiążemy to zadanie z logarytmami. Przeczytajmy treść. Dla jakiej wartości x liczby logarytm o podstawie z 5 z 1 drugiej x oraz logarytm o podstawie z 5 z liczby 50 w podanej kolejności są trzema początkowymi wyrazami ciągu arytmetycznego. Moją podpowiedzią będzie to, co już zresztą było we wcześniejszym zadaniu, że jeżeli mamy sobie jakieś trzy kolejne wyrazy, może być to w ten sposób, tak? Ważne, żeby one były po kolei, niezależnie od tego, od którego wyrazu zaczniemy, to wówczas ten środkowy wyraz to inaczej możemy wyznaczyć z tego, że to jest inaczej suma tych skrajnych, tylko że dzielimy sobie przez 2. Tak? Tak samo tutaj. A18 to jest inaczej A17 dodać A19. Podzielić przez 2. I teraz wystarczy zaznaczyć, że to jest nasze A1, powiedzmy, to jest A2 i to jest A3 i zastosować ten wzór. To jest pierwsza informacja. Druga informacja, no to należy sobie przypomnieć własności logarytmów i wiemy, że tak, logarytm A z B dodać logarytm o podstawie A z liczby C, to jest dokładnie to samo, co logarytm A B razy C. To jest to, no i chyba to wszystko tak naprawdę. A, i jeszcze może jedna, że logarytm A z liczby B równa się C, to inaczej mówiąc, wykonujemy sobie takie kółeczko, czyli A do potęgi C równa się B. Te własności należy zastosować. Ok, rozwiążcie to samodzielnie, pogłówkujcie i sprawdźcie z wynikami w odsłonie drugiej.